Dzień dobry. Ktoś mnie wczoraj zapytał w komentarzach, jak wygląda życie po korpo. I yy, powiedziałabym, że to jest nazwanie tego życia, które teraz prowadzę, życiem po korpo, to jest tylko jeden aspekt, dlatego że tak wielu z nas marzy o tak zwanym zostaniu wczesnym rentierem, czyli odejściu z kariery wcześniej, żeby móc tak zwanie cieszyć się życiem wcześniej, póki się ma zdrowie, póki jeszcze ma się ochotę podróżować. Więc to, co ja teraz, czego ja teraz doznaję i czego próbuję na własnej skórze, to jest takie właśnie taka próbka życia rentiera, tak? Czyli takiego człowieka, który po prostu nie pracuje oficjalnie na etat i de facto robi, co chce. I wracam do pytania, jak wygląda takie życie po korpo? I muszę Wam powiedzieć, że zaledwie w takiej świadomości pełnej wolności jestem zaledwie od tygodnia, bo wcześniej w Singapurze miałam mnóstwo tych rzeczy, które musiałam wykonać. Tak? Czyli to był jeszcze ten element starego życia. Pozamykać te wszystkie dokumenty, mieszkania i tak dalej. To jest, te wszystkie formalności należały wciąż do życia człowieka zatrudnionego, czyli tak zwanego ekspata w Singapurze. Tutaj um, dopiero na Phu Quoc, kiedy zamieszkałam w tym małym bungalowie, blisko plaży, na wsi, bo to de facto jest wioseczka, gdzie ja mieszkam, gdzie nic się nie dzieje, gdzie jest tylko ta jedna kawiarnia, jedna akceptowalna restauracja. Um, I specjalnie się w takim miejscu umiejscowiłam, żeby mieć warunki do tego, żeby się skupić, żeby już naprawdę nie móc sobie um, znaleźć jakiegoś uzasadnienia do tego, żeby nie pisać albo nie robić jakiegoś planu na to, co dalej. I już mam pierwsze przemyślenia. Już mam pierwsze przemyślenia, a pierwszym z tych przemyśleń, najważniejszym jest to, że jeżeli planujemy rozpoczęcie w którymś momencie życia takiego życia rentiera, czyli zrezygnowanie z tej, z tego stałego kieratu, nazwijmy to, stałych obowiązków, stałych elementów, stałych momentów w życiu, takich jak to w społeczeństwie się oczekuje, to uwaga, trzeba przygotować się do tego psychicznie wcześniej. Dlatego, że takie życie wymaga innych umiejętności, których na co dzień nie mamy i nie potrzebujemy. I zaraz Wam powiem kilka aspektów, które dają mi bardzo mocno do myślenia już po tym jednym tygodniu.
I jednym z nich jest zasadnicza różnica w takim życiu, jakie ja prowadzę teraz, versus gdy jesteśmy zatrudnieni, a mianowicie jest to podstawowe założenie, czy coś muszę, czy coś mogę. Gdy jesteśmy zatrudnieni, gdy mamy obowiązki, rodzinę, dom, kredyty, większość naszego życia postrzegamy jako coś, co musimy zrobić. Prawda? Nawet jak nadchodzą święta, nawet jak nadchodzą, nie wiem, zbliżają się wakacje, musimy zaplanować te wakacje, żeby te nasze dzieci mogły odpocząć, żeby wykorzystać letnie miesiące, żeby to, żeby tamto, żeby miały kontakt z dziadkami i tak dalej. I powiem Wam, że to muszę, te, to założenie, że coś muszę, tak jak wydaje nam się męczące, tak jak wydaje nam się, że z ulgą spotkamy się z takim życiem, kiedy tego muszę już tyle nie będzie, a będzie mogę, powiem Wam, że to muszę jest wygodne. Jest wygodne. Dlatego, że możemy narzekać, możemy, mamy na co zwalić to, że na przykład mamy zły humor, albo że na przykład coś nam się w tym życiu nie udaje, albo nam się nie podoba. Um, mamy na kogo to zwalić. Po drugie, nasze nastawienie do życia jest takie trochę bardziej na przetrzymanie. Muszę jeszcze to przetrzymać, muszę jeszcze tyle i tyle popracować, żeby spłacić kredyt. To jest takie coś, co pozwala nam w pewnym sensie iść do przodu w jakiś przewidywalny sposób, w jakimś celu, który nie zależy od nas, czyli możemy na niego psioczyć ile chcemy. Natomiast takie życie, jak ja prowadzę w tej chwili, kiedy nic nie muszę na tą chwilę, na tą chwilę jeszcze nic nie muszę. Za rok, kiedy skończą mi się oszczędności, będę musiała. Ale na tą chwilę daję sobie jeszcze przestrzeń na to, żeby móc. I powiem Wam, że to jest gigantyczna zmiana i wcale okazuje się, że nie jest łatwiejsza. Nie jest to łatwe. Dlatego, że to mogę, to, że ja wszystko mogę, to znaczy, że cała odpowiedzialność za każdą decyzję, za każde miejsce, w którym jestem, za każdą czynność każdego dnia spada na mnie. Jeżeli mam zły humor, jeżeli obudzę się w złym nastroju, jeżeli na przykład ogarnie mnie jakiś lęk, w związku z tym, że nie wiem, co i kiedy się stanie, nie mam tego na kogo zwalić. Muszę wziąć to na klatę, że to jest wynik mojej własnej decyzji.
I to jest coś zupełnie nowego. Moim zdaniem, nie wiem, dajcie znać, czy u Was też tak jest, ale mam wrażenie, że jesteśmy przyzwyczajeni na co dzień do tego, że jak coś się nie udaje, coś, coś nam nie wychodzi, coś jest niewygodnego, to lubimy to zwalić na kogoś innego. Rzadko kiedy e, przyjmujemy odpowiedzialność za to. I to jest jeden z dużych elementów, dużych elementów. Dlatego, że w głowie gdzieś tam brzęczy, że przecież wybrałam taką tropikalną wyspę, wybrałam sama sobie takie miejsce, w którym nic się nie dzieje. Sama zaplanowałam sobie taki, taką pseudorutynę, żeby jednak zmusić się niestety do tego, żeby pisać, żeby coś zostało z tego wyjazdu, żeby coś jakoś zamknąć ten wyjazd, ten, to mieszkanie w Singapurze, bo to dla mnie też jest potrzebne, trochę też terapeutycznie pewnie, żeby jakoś podsumować. I jeżeli nadchodzą takie chwile, kiedy jestem znudzona, kiedy um, nie chce mi się, tak strasznie mi się nie chce um, zmusić się do czegoś, do pisania, do czegoś, co postrzegam, że tego nie umiem. Um, Albo po prostu się nudzę, no bo de facto um, inaczej podej- przyjmuje się takie przewidywalne otoczenie, kiedy ma się ograniczony czas, kiedy jesteś na tydzień, dwa urlopu w danym miejscu. Inaczej, wtedy jakby najadasz się tym nic nie robieniem, tym takim brakiem musienia na zapas, tak? Starasz się odreagować, to jest takie trochę terapeutyczne. Natomiast jeżeli ja tutaj mam miesiąc, został mi jeszcze trzy tygodnie, plus jeszcze trzy tygodnie gdzieś indziej, plus jeszcze miesiąc w jeszcze gorszej dziurze w Wietnamie później, gdzie nie będę miała tej, tego cudnego elementu plaży, bo tam przy Hoi An w kwietniu będę mieszkać w takim miejscu, gdzie do plaży będę miała siedem kilometrów. To już jest wy-, wysiłek dojechać do plaży. A tutaj plaża jest tym najlepszym, najbardziej pozytywnym doświadczeniem, e, tych dni tutaj, tak? To morze, to, e, pływanie w tej, tym spokojnym, e, w tej wodzie przezroczystej, tej pięknej plaży, to jest bardzo pozytywny element tego pobytu tutaj. I ta, i tak jakby ta dłuższa perspektywa powoduje, że inaczej się to postrzega. I takie chwile zwątpienia, chwile, z, chwile jakiegoś takiego zawahania stają się czasem nawet przerażające, bo być może będzie tak przez najbliższe miesiące. I tu podchodzę, przechodzę do drugiego elementu takiego życia, drugiego jakby poziomu, którym jest ono trudne, a to jest taki poziom przewidywalny versus nieprzewidywalny. Żeby zamknąć jeszcze ten poprzedni element, czyli tego muszę lub mogę, tak? Tego wzięcia odpowiedzialności za każdy swój dzień. Powiedziałam wcześniej, że trzeba wcześniej wyrabiać w sobie pewne umiejętności. I moim zdaniem przed zostaniem rentierem, przed zrezygnowaniem z kariery zawodowej, powinno się, moim zdaniem, w stu procentach pójść na kurs mindfulness. Powiem Wam, że to jest coś, co najbardziej, najbardziej mi się tu przydaje. Ja taki kurs mindfulnessu zaczęłam, nie wiem, pięć, sześć lat temu w Warszawie. I miało mi to, jeszcze pracując w Warszawie, miało mi to pomóc w takiej regulacji jakiejś emocji, nawet nie wiem, dlaczego to zrobiłam. I żeby Wam uświadomić, czym jest taki mindfulness, to jest taka umiejętność zauważania mm, tu i teraz, w wielu wymiarach. Czyli na przykład właśnie zauważania detali, zatrzymania się, mentalnie zatrzymania się w chwili i zauważenia różnych doznań, smaków, dźwięków, widoków, kolorów, struktur i, i tym podobne. Mm, bo nie mamy tego naturalnie wyćwiczonego, przynajmniej no, bardzo mało ludzi ma coś takiego wyćwiczone. I w momencie, kiedy życie tak strasznie spowalnia po korpo i dzień może się wydawać nieskończony w tych ilościach godzin, które są, nie mamy niczy, niczego konkretnego do wypełnienia, do zabicia tego czasu. I wtedy, a także w momentach, kiedy jednak dochodzą nas kryzysy jakieś emocjonalne, a wiadomo, że jesteśmy tylko ludźmi, nasze emocje są czasem pozytywne, czasem negatywne, czasem nie wiadomo dlaczego czujemy się mentalnie słabiej, czasami lepiej. Wtedy właśnie mindfulness, czyli takie zatrzymanie się na tym, czego możemy się uchwycić jako pozytywnego doznania w danym momencie, mm, jest absolutnie niezbędny. Moim zdaniem jest niezbędny. Niezbędny, podkreślam. I na szczęście po tym kursie, który zrobiłam pięć czy sześć lat temu, w samym Singapurze, przez sam fakt tego, ile tam jest pięknych rzeczy, mm, ile tam rzeczy mnie cieszyło, moim zdaniem, ja sama się tak oceniam, że weszłam na bardzo wysoki poziom mindfulnessu. E, w Singapurze praca potrafiła być tak wymagająca i tak stresująca, że w pewnym momencie trafiłam do szpitala z dwudziestoma wrzodami na żołądku. Tak tylko mówię, żeby zilustrować, jak bardzo było to dla mnie trudne momentami, ta praca tam. I właśnie mindfulness pomógł mi mm, odseparować się od tego stresu. Ten stres był jedną częścią życia, ale bardzo dużą część d-, życia zbudowałam wokół mindfulnessu, wokół tych, wokół tego karmienia z-, zmysłów pozytywnie. Tym, tym, co widzę, słyszę, tym, co przynosi mi radość. Bardzo, bardzo, bardzo uzdra-, uzdrawiające. Znowu wyszło mi trochę przydużo, więc wracam do drugiej części mojej wypowiedzi. A mianowicie tego, co jest niezwykle trudne w takim życiu, czyli nieprzewidywalności. Bo znowu, będąc w rutynie pracy, domu, życia, mamy je bardzo przewidywalne. I ta przewidywalność jest też, e, krótkoterminowa. To jest trzeci element tego, o czym chciałam wspomnieć. Że z reguły żyjąc na etacie, mm, mamy takie dosyć konkretnie krótkie terminy tego, o czym myślimy. Mamy tak napchany życiorys, że myślimy o danym dniu, o danym tygodniu, co trzeba zrobić do końca tygodnia. Myślimy ewentualnie na parę miesięcy do przodu, co trzeba zaplanować. Nie wiem, szkołę, zajęcia, mm, zajęcia dodatkowe dla dzieci, bo będzie na przykład, nie wiem, się chciało dziecko dostać do jakiejś szkoły. To są takie jednakże krótkoterminowe, e, cele. Okej, jeśli mamy kredyt, musimy planować, jak to spłacić, ale mimo wszystko przewidywalne. Znamy swój rozkład dnia, wiemy, co lubimy, czego nie znosimy. I nasza cała uwaga osadza się wokół tych krótkoterminowych, stosunkowo krótkoterminowych celów. Mamy podokładane do siebie klocuszki tego, o czym możemy myśleć.
Dużo rzeczy, które zajmują naszą uwagę, bardzo praktycznych, bardzo ym, wdrożeniowych, bardzo planistycznych, takich, ym, które nie zostawiają nam dużo przestrzeni na zastanawianie się nad sobą samym. A to jest element, który jest dla nas jako ludzi najtrudniejszy, bo my po pierwsze obiektywnie, to mówią wszyscy psychologowie, naukowcy, nie rozumiemy sami swojego mózgu, nie rozumiemy jako ludzie tego, jak on działa, rozumiemy mały aspekt, tak, tego, a przede wszystkim nie potrafimy nad nim w stu procentach zapanować. Więc tam, gdzie do głosu dochodzą myśli, wątpliwości i lęki, tam dla wielu ludzi zaczynają się problemy i kłopoty. A takie życie, jak ja prowadzę teraz, ma e, wszystko nieprzewidywalne. I to w długim terminie. Bo jedyne, co wiem, to kiedy zjadę do Polski albo do którego konkretnego kraju. Poza tym wszystko jest otwarte. Nic nie wiadomo. Nie wiem, co będę robić jesienią jeszcze. I jeżeli zdecyduję się takie życie prowadzić już od teraz na stałe, to rodzi się pytanie, ile takich lat mi zostało do zapełnienia? Czy to jest dwadzieścia, czy dwadzieścia pięć? Co będzie dawać mi w życiu poczucie jakiegoś znaczenia, jakiegoś sensu w takim, w takiej sytuacji? Bo samo cieszenie się morzem i samo cieszenie się słońcem mi osobiście nie wystarcza. Większość z nas potrzebuje mieć jakieś poczucie sensu tego, że żyje, tego, że coś robi, że komuś jest przydatny. Więc to nieznane, to nieprzewidywane uwalnia wiele dżinów z butelki, różnych naszych um, takich poczuć, nie, takich insecurities, to się mówi po angielsku, czyli takich niepewności, wątpliwości wokół nas, nas samych i mnóstwo lęków. I myślę sobie, mm, że tutaj to, co musimy zrobić zawczasu, przed przystąpieniem do takiego życia, to przyzwyczajać się po trochu chociażby na nieprzewidywalność. Poważnie mówię. Czyli coraz więcej dni w naszym życiu zostawiać swojemu losowi. Dopuszczać do tego, że coś samo się rozwiąże. To są tylko takie małe kroczki. Przyzwyczajać siebie samego do tego, że po prostu coś będzie niewiadome. Nie będziemy mieć nad czymś kontroli. Bo nasze normalne życie jest tak bardzo kontrolowane, że to poczucie braku kontroli w pewnym sensie, nie wiadomo, co się wydarzy, nie ma się czego uczepić, yy, trudno jest zaplanować takie dni co do minuty. Yy, to może budzić ogromny dyskomfort. I to pomimo tego, że będziemy w najpiękniejszym mieście, najpiękniejszym miejscu, na najpiękniejszej tropikalnej wyspie na ziemi. I to prowadzi do mm, ostatniej e, rzeczy, o której chciałam powiedzieć, która jest super, super, super ważna w takim życiu po korpo. A jest nim to, o czym mówiłam w innym filmie, czyli o tak zwanej samospełniającej się przepowiedni. Czyli to, co mamy w głowie, to, co myślimy o swoim życiu, to, co myślimy o sobie samym, to zabierzemy ze sobą nawet do raju. Dlatego tak istotne jest, żeby posprzątać w swojej głowie, zanim zdecydujemy się na niepewność, nieprzewidywalność w życiu e, i dużo wolności. Jeżeli myślimy o sobie, że nie dajemy rady, jeżeli myślimy o sobie źle, jeżeli um, mamy w głowie dużo lęków dotyczących różnych rzeczy, że nas ktoś oszuka, że się rozchorujemy, że mnóstwo ludzi mają lęków, że mm, generalnie lęki, tak? To nawet w najpiękniejszym miejscu na ziemi one nas dogonią. One nas, i tym bardziej, jeśli mamy tak dużo czasu, jeśli mamy tak, yy, jeśli nie mamy tych wypełniaczy życia w postaci obowiązków i tego wszystkiego muszę, to te wszystkie głosy dojdą do, do głosu. I naprawdę mówię Wam, że mięsień pozytywności, mięsień przyjmowania wszystkiego z optymizmem, e, powiedziałabym, że jest niezbędny do życia po korpo. Jest niezbędny. I to jest coś, nad czym możemy pracować znacznie wcześniej, bo taka zmiana myślenia zajmuje sporo czasu. Do tego służy na przykład terapia. I muszę powiedzieć, że ja akurat instynktownie um, zrobiłam sporo w tym kierunku.
Dlatego, że przechodziłam terapię kilkuletnią, jeszcze zanim przyjechałam do Singapuru. I tu takim elementem tego porządku w głowie jest też tak, taki, taka zdrowa relacja sam z sobą. Bo jeśli jeszcze po korpo dojdzie nam element życia sama, samemu, jeśli będąc tym rentierem, przechodząc w tą wolność, e, jesteśmy sami ze sobą, a mamy sami ze sobą związek e, jakiś taki policyjno-więzienny, czyli pilnujemy siebie, krytykujemy siebie samych, um, nie ufamy sami sobie, nie doceniamy sami siebie. Ręka w górę. Ile ludzi ma taki związek sam z sobą? Jakieś, jakieś echa dalekiej przeszłości z dzieciństwa, nie wiem skąd. To się nazywa lękowo-ambiwalentny stosunek, yy, styl przywiązania, czy, czy coś w tym stylu. Jeżeli będziemy w tym następnym życiu sami, ze sobą i mamy do siebie taką właśnie relację, to trafimy do bardzo niefajnego miejsca. Dlatego, że nie będziemy mieć żadnego rozpraszacza i żadnego zewnętrznie uznawanego za sukces e, umilacza w naszej własnej relacji z nami samymi. I tutaj zawczasu potrzebne jest budowanie zdrowej, normalnej, życzliwej relacji z sobą samym. I nie mówię o miłości do siebie samego, bo ja osobiście w to jakoś tak nie do końca wierzę, żeby być w sobie zakochanym. Wydaje mi się to trochę narcystyczne, ale mm, możemy próbować być swoim własnym, bardzo dobrym przyjacielem, takim, jakiego zawsze chcieliśmy mieć. Czyli osobą, która widzi, akceptuje to, że jest się takim, jakim się jest, że ma się słabości, ma się silne strony, bycie ze sobą realistycznym, docenianie tych silnych stron, zauważanie ich z życzliwością, ale również dawanie sobie przyzwolenia na te słabsze momenty, bo jesteśmy tylko ludźmi. I bycie dla siebie samych po prostu życzliwym. E, bardzo często poczucie samotności bierze się z różnych elementów, takich jak zmęczenie, mm, szczególnie zmęczenie, bycie głodnym, bycie zmarzniętym. Dlatego tak potrzebne jest być dla siebie życzliwym i powiedzenie sobie, nie masz ochoty dzisiaj pisać, poczytaj książkę, to też jest okej. Dlatego, że zmuszanie siebie samego do czegokolwiek powoduje potem nawarstwianie się tego policjanta w głowie i tych myśli, no tak, ty się do niczego nie nadajesz. I to naprawdę nie przyspieszy ani tego dnia, ani w przyszłości niczego, co zamierzaliśmy zrobić.
E, tak więc, jak widzicie, jest sporo pracy przed człowiekiem, który chce rzucić wszystko w cholerę i przenieść się gdzieś w Bieszczady albo przenieść się na tropikalną wyspę, tak jak ja. Jest dużo pracy do wykonania, dużo mięśni do wykształcenia, nowych nawyków, które pozwolą nam cieszyć się z tego nowego życia jak najbardziej. I nie mówię, że w stu procentach, bo jesteśmy tylko ludźmi, ale cieszyć się tak, jak można. Mm. I pozostać przy, przy zdrowych zmysłach. Bo naprawdę lęki związane z tą ilością wolności, z tą, z tą ilością wolnego czasu, z tym um, nieprzewidywalnym, które jest wokół nas i przed nami, i tą taką perspektywą bardzo długiego czasu, który być może w tym stylu życia nas czeka, to potrafi być naprawdę przerażające dla ludzi, którzy nie są na to gotowi. Myślę, że nikt nie jest na to gotowy tuż po korporacji, ale te, te elementy takiego, te, te umiejętności, o których tutaj wspomniałam, mogą nas do tego bardzo dobrze przygotować. A ja będę Wam dalej donosić, jak to się wszystko rozwija w następnych tygodniach i miesiącach. Pozdrawiam bardzo ciepło.